Witam. Dzisiaj jesteśmy... Wczoraj już to robiłem, słuchajcie, że robimy sobie miodnię w tym ulu ze starą matką. Mianowicie tutaj już w tym ulu po prawej stronie zrobiłem to wczoraj. Pokazałem znajomym, jak to się robi, tak. Dzisiaj będziemy próbować to zrobić dziś. Jeszcze do tej rodzinki, która tutaj właśnie jest, nie zaglądałem, więc nie mam tak naprawdę pojęcia, jak tutaj w środku, czy to będzie się nadawać. Chodzi głównie o to, że ten pierwszy czerw, który po zasiedleniu tej rodziny tutaj się już wygryza i powstają nowe zaczerwienia, tak, w tym miejscu, gdzie się wygryzał, więc warto już zainterweniować i przerzucić to nad kratę, tak, uważnie. O, pszczoły jest dużo, słuchajcie. Czyli z pewnością to zaczęło się tutaj wygryzać, tak? Więc od razu działamy, słuchajcie, żebym tu tym pszczołom dać czadu. Dwie ramki z czerwiem, bez matki, trzeba przerzucić do góry, tak? I to tak zrobimy. Tak. Tutaj jest ta ala Włoszka nasza, tej wieży, która stoi całkowicie od strony płotu, tak? I patrzymy, co te stare macki nam tu narobiły. O, mamy piękny czerw u góry. Ale to jest ramka, którą ja im dodałem, tak? Którą ja im dodałem. Tak. Próbujemy jechać dalej. O, co tu porobiły stare matkę. Tak, i ta ramka by mogła na przykład przeskoczyć sobie do góry. Ale trzeba bardzo uważnie. O, jest matka, niestety jest matka, ale to nic. My sobie ją na chwilę położymy tu. Tak. To już jest coś, my już wiemy, że ona tam jest, tak? Dobrze. Tu mamy plasterek pobudowany o przez pszczoły teraz. Tak. Cały zajajczony. Więc elegancko, słuchajcie. Pszczoły pobudowały te plastry jednak nam. Tu jest, słuchajcie, jeszcze jeden plaster taki o. Pobudowany przez pszczoły. Teraz. I on także powędruje do góry, uważam, jako namiodnie. Tak. Ja bym tej matce dał jeszcze jedną ramkę czerwienia do zasiedlenia, żeby porobiły na dole, więc tą ramkę też wywalę do góry. To jest czerw w różnym stadium. A i tu jest taki, dobrze. Więc zrobimy tak, że do góry polecą trzy ramki. Mi się wydaje, że pszczoły o takiej sile powinny śmiało sobie zagospodarować. Śmiało sobie zagospodarować to miejsce, które im tutaj teraz damy. Tu zrobimy tak, tu damy pustą.
Tu dam pustą. Jako przedostatnią od strony wylotka dam pustą, tak? Dam ładnie pustą. Teraz dam, tutaj była ładnie z czerwiem, ją damy. Teraz tu była ładnie taka odbudowana, świeża, też ją damy. Tu też jest ładna, to ja bym ją dał. Teraz przetasujemy. Pusta, nie ma. Jest. Mamy już rameczkę, tu coś było początkowane. Tak. O, pszczoły dostaną aż, słuchajcie, tyle ramek. Tutaj jest, o, była ona osłonówką. I damy jakiś susz tutaj na tył. O, mam taki susz po wykręceniu, tak. Damy tu na tył. Niech może nanoszą na tył, zobaczymy, co te pszczoły tu wyczynią. Tu w miarę ułożyliśmy. Teraz musimy dać, słuchajcie, kratę. Aha, tą matkę. Tą matkę musimy tutaj dać. Gdzie ona nam tu chodzi? Gdzieś tu była na tej ramce, prawda? Tu jest, z narożniczka chodzi. No. Pokażcie, to cię tutaj zrzucimy na dół. O, spadła. Spadła. Ja tak czasami po prostu tak zrobię, że ją paluszkiem ją strącę. I ona już, ona odpadnie i spadnie na te ramki. I już od razu wejdzie w jakąś szczelinkę. No dobrze, wszystko się, słuchajcie, powiodło. Matka jest na dole. W tej rodzince, ze względu na to, że jest dość, ja powiedziałbym, że dość mocna, damy te trzy plastry do góry. Tu damy już kratę, tak. Te pszczoły na dole mają naprawdę bardzo dużo do roboty. O, damy tą naszą kratę. Damy ten nasz korpus. O, tak. I damy tak. Tu mamy tą ramkę, tą, tą. Bardzo ładnie. I teraz od strony ściany dam jakąś tu suszem, tak? Wykręconym. Tak. Ja myślę, że nawet jeszcze jedną. Ja im do góry już nie będę dawał pustych do budowania. Niech one pobudują chociaż to. To jest na tym dole, tak? Tu jest jakaś ramka po miodobraniu. Pyk.
Tak. Teraz przykładamy ten czerw, te trzy ramki, czyli dwie ramki dałem na przód osłonowe suszem po wykręceniu, tak? Po wieżach. Teraz dajemy je coś, jakiś susz, tak? Daliśmy te trzy ramki z dołu i od tyłu wkładamy raz. Też będzie mi pasować, że do tyłu dam trzy, z tego względu, że to jest ośmioramkowy ul, tak? To jest ośmioramkowy ul. O. Może trochę trzeba ją wygiąć. O. Żeby pasowała. I trzecią, jakąś tu taką brzydką, one być może ją nawet jej nie zasiedlą porządnie, tak? I to było, słuchajcie, to wszystko. I takim sposobem zrobiłem już teraz, o tej porze ja mówię i w ogóle i tak dalej. Ta matka stara, to te pszczoły zaczęły się wygryzać po niej elegancko, tej pszczoły się zrobiło, ona zaczęła produkować, już zaczynają produkować kolejny czerw, tak jakby kolejny rzut, tak? I w tym momencie już dostały tutaj miodnię typową im zrobiliśmy, bardziej typową, tak? Taką, którą właśnie na przedwiośniu jest tak jakby trudno zrobić. Trudniej, a teraz już na tej starej matce będzie łatwiej. Słuchajcie, jest taki okres w tej chwili. Derenie rozkwitają, bzy pełen kwit, akacja puściła kwiaty wnet wszystkie, lipa, duże drzewa tuż, tuż puszczą pąk już, że ten kwiatek się rozwinie. Więc te stare matki w tej chwili już jajeczek im nie będę musiał podkradać, a jeśli będę musiał, no to tam w tej jednej tam coś tam się przekopie, wiadomo. Ale ogólnie można, wydaje mi się, że już w moim przypadku przy tym pożytku właśnie te stare matki, które wyszły nam lepsze, które ciągną do przodu, gdzie ta pszczoła, którą myśmy wsypali, wyprodukowała odpowiednią ilość czerwiu, że teraz już tego czerwiu jest tylko i wyłącznie coraz więcej i że właśnie to przerzucenie do góry nie stworzyło im żadnego zagrożenia. Później możemy wieczorem zobaczyć, jak sobie obsiadają. Ja zrobiłem to wczoraj przy tej rodzince, rewelacja, słuchajcie. I wyszło to bardzo, bardzo sprawnie. Jeśli mamy takie pszczoły, które chcą ciągnąć do przodu i ten pożytek naturalny nadal jest, szczególnie pyłkowy, to warto to robić i zawsze w ten sposób jesteśmy w stanie na tej górze jakoś ten miód odseparować, tak? Niektórzy są jeszcze tacy, że potrafią ten czerw przetasować z tym suszem. Ja tak nie robię, ja go zbijam do kupy. Jednak mimo wszystko się boję, że rodzinka wieczorem może być chłodno, nie? Tak, to ten czerw musi się ładnie ugrzać, żeby te pszczoły z tego, które wyjdą, były w porządku też, tak? Tak, tam rójka pędzi.
Tu wam pokażę rójkę, której dołożyliśmy ten korpus z dołu dla matki pod kratę. To już jedzie trzeci korpus, tak? Od momentu, kiedy ją przyniosłem, tą rójkę. Nie wiem, już nawet tak myślałem, że może tą starą matkę później odłożę i sobie spróbujemy ją przezimować. Może to są jakieś super WF, przyniosą miodu, 50 kilo, tak? <laughs> No dobra. Dobra, to by było, słuchajcie, tyle, jeśli chodzi o dokładanie miodni. I to by było to wszystko i życzę miłego dnia zapaleńcom i posiadaczom pszczół.